Wszystkim, nie druga część, tylko pierwsza. Dzisiaj testujemy sobie słodycze, więc mam pierwsze pieczko, takie. Ogólnie mam ledy i nie widać za bardzo kolorów, ale takie Squid Game. Takie krzyki, chrupeczki. To sobie odłożymy już na bok. Takie żeleczki. Takie coś. I takie żelki marchewkowe. I takie ciasteczka. Zacznijmy sobie najpierw od tych ciasteczek, później od picia, bo chcemy się trochę pić. Ale dobra. Tak się prezentują. Są malinowe, ale zapachniało mi nimi. Dobra. Jem sobie proszę. Okej. Jakby jak mi się wyłączy, bo będę miała zawaloną pamięć, to zrobię po prostu drugą część, taką, taki o. Mm. Mhm. Bardzo dobra. Smakuje mi na serio. Mhm. Bardzo dobre. Przejdźmy sobie do pićka. Słyszeliście to? Przestraszyłam się dosłownie. Dobra. Odkręcone. Pachnie to tak ładnie. Gazowane. Dobra. Bardzo pyszne. Lubię ten napój, jakby lubię. Tak. Przejdźmy może już ciasteczki były, to teraz żelki. Żelki to są arbuzowe. I pisze tam sour candy, czyli kwaśne słodycz, żelki słodycze. I sprawdzimy zaraz, czy takie kwaśne. Tak się prezentują. Otwieramy. Ale ładnie zapachniało. Mamy dwa smaki. Więc sobie od razu weźmiemy te dwa smaki. Dobra, najpierw taki.
Fajne. Smakuje mi jak guma. Przepraszam, mamy trzy smaki, ale udało mi się tylko zrobić dwa. Dobra, teraz takie drugie. To jest zdecydowanie lepsze niż to. Dobra. Teraz sobie to. Muszę sobie popić. Dobra. Dobra. Let's try this. O, ale zapachniało truskawką. Tak się prezentuje. Kiedyś były takie chipsy o smaku właśnie truskawkowym, to tak to smakuje. Ale dobra. Teraz sobie przejdźmy do ciasteczek Squid Game. Teraz się ja poczuję trochę jak Squid Game, bo mówię dosłownie, jeszcze nie próbowałam ich. Jakby nie. Ale dobra. Nie! Niestety trochę przeszły je. To widać, ale dobra. Liczy się. Nie no. Nie umiem otworzyć. Dobra. Dobra. Otwieramy. No i już. Ta gwiazdka się łamała, tylko że tak ładnie. Tak fajnie. Więc, dobra, weźmy ten kawałek, który był tak ładnie oderwany.
Urwałam. Jak ciastka po prostu maślane. O, bo to są ciastka maślane. <laughs> Ale dobra. No i już bym przegrała. Pewnie. A po prostu ja nie jestem zbyt to dobra. Ja bym się też tak spodziewała, że jakbym trafiła na... Nie no, kółko dobra. Kółko jest okej. A jakbym trafiła gwiazdkę, ten i parasol, to bym przegrała. Ale dobra. Ciekawe mnie te żelki o smaku jakby marchewkowym. Jakby, czy to będzie dobre? I czy to będzie ze skórką marchewka? Sprawdzę. Właśnie to mnie najbardziej ciekawi. No, tak na serio to wszystko mnie ciekawi. Ale po prostu jestem ciekawa, czy to będzie smakowało tak jak na serio marchewki. Powąchajmy. Serek marchewki pachną. Dobra. A, skleiło się wszystko, dobra. Odłóżmy. Jak marchewka dosłownie. Tak się prezentuje. Nie, nie smakuje jak marchewka, ale dobra, teraz liście. W sumie, dobra, trochę czuć takiego niefajnego posmaku, a później już trochę się zmienia. Więc dobra, jak wszystko razem smakuje? Dobra. I ostatnia rzecz w dzisiejszym filmiku, bo już to trwa 8 minut i parę tam sekund. To w ostatnim ja p t b ja p t b. No dobra. Losujemy jakiegoś. O, akurat się wylosował nam taki przezroczysty. Okej. Mamy. Mamy, mamy. Dobra. Aha, albo jednak nie mamy. Teraz powinniśmy mieć. Wylewa się woda chemiczna. Aha, dobra.
That's my favorite. Po prostu ja już to próbowałam bardzo dużo razy, ale ja to kocham. Więc to wszystko w dzisiejszym filmiku. Ocenki nie dałam, ale damy wszystkiego ocenkę. A, dobra. Więc z jedzenia najlepszy chyba, no oczywiście, że to było najlepsze, ale bez tego to chyba to, albo te ciastka. Picie oceniam na 10 na 10, jakby kocham. No to wszystko w dzisiejszym filmiku. Bye!